W poprzednim odcinku. Ej, Bugi, gdzie my jesteśmy, stary? Bugi.
Stary, nic nie widzę. Tu jakaś wajcha jest jedynie.
Mam dźwignię przed sobą. Stary, patrz, to jest moja głowa. O, stary, uciekaj.
Stary! Uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy!
O, stary.
Tworem, który będzie was gonił po tym lesie, jest sam Chrisu.
Stary!
O stary, nie! Stary, uciekaj, uciekaj szybko do grobów, do grobów, do grobów!
Uciekaj, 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 uciekaj. Ej, stary, coś się dzieje, stary, coś się dzieje.
Ej, widzę, widzę, stary.
My jesteśmy. Co to jest za miejsce? To są grób nasz?
Stary, grób.
Znowu?
Chyba jesteśmy w grobie z powrotem.
Ale już nie ma tej dźwigni. Dlaczego nie ma tej dźwigni? Musimy chyba łapką to rozwalić. O, stary. Gdzie my jest? Co to za miejsce jest, stary?
Co to jest nad nami?
Widzisz to?
O stary!
No to...
Co to jest? Co jest w ogóle za las?
Książka, stary, tu jest. Weź przeczytaj książkę.
Zadanie czwarte. Ucieczka z zakładu psychiatrycznego. Jeśli chcecie przejść do kolejnego zadania w celu odzyskania Chrisa, musicie wejść do tego szpitala psychiatrycznego, w którym wasz kompan przebywał, zanim się poznaliście. O stary.
Czyli Chrisu był...
Jeśli... Jeszcze coś dalej. Jeśli będziecie mieli na tyle siły, żeby tam wejść, to na pewno nie będziecie mieli tyle siły, żeby stamtąd uciec, stary.
Czyli, że co, że Chrisu był w psychiatryku, zanim z nami się poznał?
No z tego tak wynika, stary, z tej książki. Dobra, wezmę ją w razie czego.
Dobra. Dobra, to ja kładę wagonik. A, o! Co?
Dobra, jedziemy.
Słyszysz tą muzykę?
Słyszę, stary, słyszę.
O kurde.
O, stary, nieźle.
Czemu nam Chrisu o tym by miał nie powiedzieć?
To jest jeszcze straszniej stary niż w tym wcześniejszym lasku.
Czego miałby o tym nam nie powiedzieć? Kurde. Mam kamerę. Mam kamerę na głowie.
Gdzie? Też mam, stary.
Dobra, chodźmy tutaj.
Gdzie jesteś?
Tutaj, w tym domku, takim małym.
Okej, widzę, widzę.
Mamy dokument numer 1. Te dokumenty mogą się sprzedać, stary, ja je biorę. I warto nie powoli, bo to jest zakład psychiatryczny.
Stary, rozejrzyj się, jaki to jest wielkie.
Ej, stary, widzisz to? Tam ktoś jest.
Gdzie?
W oknie, tam gdzie jest szkło. O, uciekł!
Ej, stary, kto tam stoi?
Już go nie ma.
Ktoś tam stał, stary.
Jezus Maria, dlaczego?
To chyba nie jest stary opuszczony szpital psychiatryczny.
A co jeśli są jakieś mutanty, potwory albo coś?
No, stary, w poprzednim lesie też był jeden i to nie za przyjemny.
Boże. Kurde. To może być...
Tu są jakieś drzwi, stary, zobaczę je.
No. Okej. To jest w ogóle.
Ale zamknięte, tu jest zamknięte, stary.
To jest drabina. To nie tędy musimy iść.
Okej, tu będzie... Okej.
Tą drabiną trzeba wejść? Dobra.
Tak. Dobra, wejdź, stary, po tej drabinie. Chodź.
Dobra, dobra, no. Uważaj, żeby nie spaść, stary.
Okej. Wejdźmy może tam razem. Co ty na to? Ty idź na prawą drabinę.
No dobra, dobra.
O.
Let's go.
Pakujemy? <gasps> O, stary!
Wow! Jezus!
No.
O stary. Światło zgasło.
Ja nie wiem, co tu się, stary, dzieje teraz. A on wspomniał coś o jakichś potworach. O potworach czy nie?
W książce nic, stary, ale no... Nie wykluczam, że tu są, stary.
No, zakład psychiatryczny. <gasps> O, stary!
Jezus.
Co to jest? Dlaczego my tu jesteśmy?
Nie wiem, stary, ale jeżeli to ma nam pomóc w odnalezieniu Chrisa, to musimy z tego uciec.
Okej, co tu jest? Dokument numer 2 mam.
Dobra, stary, tu jest krew na ziemi, widzisz to?
Bicie ręki O, stary, to będzie... O. To jest otwarte, a to jest zamknięte.
Co? A coś się tłucze.
Gdzie to jest? Coś jest? Nie, tu nic nie ma chyba.
No, nie widzę tu nic.
Jakiś pokój taki...
Jakby, może to jest dział biurowy, stary.
Ja nie wiem, no. Stary.
Co to było?
Nie wiem, co to było, ale jak... To są Musimy wskoczyć chyba do tych. Nie.
Dobra, chodźmy, stary. Z tej strony nie ma nic.
Tam było, no, tam nic nie było. Nie?
O, stary, ja mam gęsią skórkę. Co, zeskakujemy tutaj?
Tak. Biblioteka tu jest. O, kolejne...
Rzeczywiście.
Jezus Maria, ile to jest krwi, stary, to jest...
Ślady krwi. Co to jest?
Co to jest? Ej, to jest jakiś człowiek. Ej, gdzie? Nie ma... Co to się dzieje?
Są stare głowy jakieś.
Słyszysz to?
Stary, słyszę. Coś się tu chyba zbliża. O, stary!
Ej, kto to był? Drzwi się zamknęły, stary.
O, stary! Ja pierdzielę. Stary, tu jest dużo straszniej niż w tamtym lesie.
O Jezus. Patrz. O, stary.
To jest napisane krwią, stary. Nad jakimś czymś.
Dobra, trzeba przejść.
Nie wiem, co to jest nawet.
<gasps> Stary! Stary!
Stary, co to było?
Nie wiem, to był jakiś...
Widziałeś to?
Nie wiem, to był jakiś potwór. Jakiś...
O, stary.
Człowiek mutant albo... Nie wiem, co to było.
Gdzie my jesteśmy? O, ale mi się w głowie kręci.
A kręci mi się w głowie, no. O stary, uważaj, uważaj teraz.
O. Gdzie jesteśmy? A, na dole tutaj. A.
A rzeczywiście, to jest to pomieszczenie. Zobacz, to jest krwią napisane.
Zrzucił mnie na dół. Przez to okno mnie zrzucił.
O stary.
A. Dobra, chodźmy gdzieś. Stary, bo... Ale gdzie mamy teraz iść?
Nie wiem, lepiej się, stary, nie rozdzielajmy.
Tak, tak, to musimy chodzić razem, na pewno. Co to są za...
O, ej, stary, widzisz to? Ktoś tam siedzi na krześle.
Ty, ale...
Czy to jest na wózku inwalidzkim chyba, stary. Czy on żyje w ogóle?
Nie wiem, wolę nie dotykać ani nic, bo... Ej, tam dwóch kolejnych.
No, nie zbliżaj się. Rzeczywiście.
Nie wiem, stary, co tu mamy robić.
Halo? Panowie? Stary, się tylko na mnie patrzą, nic się nie odzywają.
Co mamy w ogóle tutaj zdobyć? Jest napisane coś w książce. <gasps> Stary, tam jest trup.
O, stary.
Ej, dobra, ja chyba wezmę jego rzeczy. Żeby po prostu... przyodziać. Co tam jest?
Ej, jest! Zobacz, zobacz, co jest w tym.
Keycard.
Hej, kart, stary.
Czego to może służyć?
Nie wiem.
Jakiś... ale... Do odblokowania?
To musi coś otwierać, stary, po prostu.
Tak, tak, musimy teraz wrócić. O kurde. Dlaczego wy oni tu mieszkają? W sensie, to zakład psychiatryczny, to pewnie coś się z nimi nie tak, ale... Dlaczego oni dziwnie wyglądają?
Ale nie wiem, oni stoją tutaj przy zepsutym telewizorze, a tam ten chłopie policjant nie żył w tym pomieszczeniu.
O co tu chodzi w ogóle?
Jeszcze ten typek. Stary, on żyje w ogóle? Wygląda, jakby żył, ale nie rusza się w ogóle.
Chyba nie żyje. W tym jest problem.
O, stary.
Gdzie powinniśmy iść teraz?
A nie masz napisane, co otwiera ta karta? Jakieś pomieszczenie?
Jest tylko keycard.
Że... Aha.
Security room otwiera.
O!
Czyli pokój ochrony.
No musimy go odnaleźć, stary.
Tam jest piwnica, ale do piwnicy nie zamierzam, stary, tam iść nawet.
O, stary, do piwnicy na pewno nie.
O Boże. I tu jest głowa! O.
O, stary.
Fu. O.
Tu coś jest, stary. Wszędzie ślady krwi.
Dobra, musimy chyba wejść do tego pokoju ochrony, tak mi się coś wydaje, wiesz?
To trzeba go znaleźć najpierw.
Mam. Musimy użyć klucza.
To jest to?
Tak, otworzyłem.
Dobra, to wbijamy.
Okej. Open exit. A jest... O nie. Dlaczego jest tylko jedna szafka otwarta? To dobra.
O, stary.
Open exit. To trzeba to kliknąć, tak? Czy nie? <gasps> O!
Chyba. O, stary. Właśnie tu, właśnie tu.
Musimy się schować. Ej, zamknij.
O, coś... Ja pierdzielę, widzisz to?
Twoja głowa mi trochę zasłania, ale... Ale co to mówi? O, widzę go, widzę go.
Stary, to chyba ten potwór. Zobacz na zewnątrz.
Ten... Ale to jest... O, ja nic nie widzę. A to twoja głowa, bo wstałeś, Jezus.
Sorry, sorry. Czekaj, jak się jakoś obrócę, widzisz coś tam?
Tak, teraz widzę wszystko. Kameruję go.
Stary, stoi tam jakiś potwór.
Ale...
Nagraj go, stary. Jak stąd wyjdziemy, może ktoś coś z tym zrobi.
On tu idzie, stary!
Tutaj do nas?
Cicho! On jest po lewo.
To cicho, stary, cicho.
On jest. Był.
Stary, myślisz, że on sobie pójdzie za chwilę?
Ale ja nie wiem, czy już nie poszedł, ale to było dziwne, on...
To jak on tu jest za drzwiami?
O, jest cały czas. Musimy biec chyba. O nie, idzie, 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 idzie sobie.
Nie, wyszedł, wyszedł. To poczekajmy aż chwilę odejdzie i chodźmy stąd, stary.
Poszedł. Chyba poszedł już. Powoli, powoli, stary, powoli.
A tu coś było, patrzę przez szybę, ale nie mogę dojrzeć, czy on tam jest, stary, bo jest strasznie ciemno.
Jest tu, stary, uciekaj, stary, uciekaj!
O, stary, jest tu rzeczywiście! Stary! Dobra, uciekam w drugim kierunku.
Okej. On goni mnie, ale... On jest strasznie wolny. Kim on jest w ogóle?
Stary, może on jest jakimś mutantem.
Halo, co ty chcesz od nas? On... Ej, ej, dobra, do piwnicy, chodź szybko, stary, do piwnicy.
Dobra, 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 biegnę, biegnę, biegnę.
A, dobra.
Wchodzimy.
Co to był, stary?
O, stary, to wyglądał jak jakiś mutant, on nawet się nie poruszał normalnie.
On dziwnie chodził. Jakiś... Nie wiem. Oho. Słyszałeś to?
O, stary.
Jezus Maria. W ogóle co my musimy zrobić? Uruchomić prąd chyba, tak?
Jesteśmy w jakimś podziemiu, stary, to jest zalane.
Jakieś, nie wiem, kanalizacja albo coś? Tak... Ej, słyszysz tą...
Ścieki jakieś, no.
Dźwięki są strasznie dziwne, które są tutaj. Okej.
Jesteśmy w kanalizacji w końcu, stary.
To jest generator. Ale on nie działa.
Trzeba jakąś pompę aktywować głównego zasilania.
Okej, tu jest... Pump room. To tutaj będzie trzeba pewnie uruchomić jedną.
No, no.
Okej, jedna. Ej. Stary.
Co to było?
Ja mam... <gasps> Kolejny stary, to jest...
O, stary, kolejny mutant. On ma głowę świni, stary. Albo krowy, co to jest?
Trzeba się porozumieć z nim jakoś.
Stary, wygląda ci na kogoś, z kim da się porozumieć? On ma tasak, stary.
Dobra, on nawet nie mówi, on Musimy się dostać do tego main pomieszczenia, żeby odpalić generator.
Dobra, on jest chyba na mnie sfokusowany, stary. Spróbuję go przytrzymać chwilę, ty wejdź.
Dobra, dobra. To ja przechodzę... <gasps> O stary!
Dobra, goni mnie, goni mnie, stary.
Dobra, to szybko ja idę odpalić pompę, a ty uciekaj przed nim.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, gdzie ta pompa może być?
Stary, zamknąłem się przed nim w szafce.
Okej, okej, poczekaj chwilę, gdzie ta pompa może być?
A nie wiem, czy tu idzie.
Ja nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Okej, mam pompę.
Chyba jest tu stary cały czas, bo słyszę jak jego dźwięki.
Nie wiem, chyba włączyłem, chyba włączyłem.
Tak, jest włączone.
Okej.
Co dalej robimy?
No musimy odpalić ten główny generator i zobaczyć, czy prąd działa. Bo nam wyłączył się prąd. Okej.
Stary, on gdzieś tutaj jest.
Widzę go, on jest przy głównym tym. Ach.
Mogę wyjść z tego pomieszczenia?
Uciekamy, musimy uciekać, stary. Teraz uciekajmy. A, tak, przyszliśmy, wróć. Musimy uciekać.
Trzeba... Ale on tu jest, stary, on to wejście zajmuje. Nie mogę się tam dostać.
Ja uciekłem. Poczekam na ciebie, stary, albo ci pomogę.
Stary, muszę go jakoś naokoło wziąć, widzisz?
A.
Bo on jest tutaj przy wejściu.
Widzę, ale on jest szybki strasznie. Uważaj, stary.
O, stary, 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 stary! No, uciekam, uciekam, uciekam.
Okej, chodź, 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 chodź. To jest wyjście, to jest wyjście.
Stary, jest za nami, jest zaraz za nami.
Uff, szybko, szybko, szybko. A.
No biegnij, biegnij, tu nas nie powinien dogonić.
Dobra, tu już nie powinien przejść.
O, stary.
O, stary, udało się nam to zrobić.
Oh.
Co to jest za chore miejsce?
Jakie dźwięki, stary, w ogóle.
Dlaczego ktoś to zrobił? To dziwne, dlaczego akurat my musimy... Ej, myślisz, że ten mutant dalej tam będzie? Jak myślisz?
No, stary, pewnie będzie, no.
Okej, ale po cichu. Tylko już nie ma. Dobra.
Gdzie mamy dalej iść, stary? Jakieś pomysły?
Do tego pokoju z powrotem, bo tam zasilanie musi... O nie, dobra, to jest ten zmarły człowiek.
Co jest?
Myślałem, że to jest ten żyjący.
Tak.
Okej, tu masz, widzisz? Odpalam zasilanie.
Ładowanie.
O! Gdzieś mi się... A, mi się w głowie kręci.
Ej!
Gdzie my jesteśmy, stary?
O, stary, nic nie widzę. O!
Ła. Och, gdzie my jesteśmy?
Wow. Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu małym. Czy jest tu wyjście stąd w ogóle?
No, nie ma właśnie. O!
O!
Stary, gdzie my...
Oh, shit. Nie, nie otwieraj tego.
Drzwi nam się otworzyły, a same się otworzyły, stary.
O, dobra. Watch where you step, stary. Uważaj, gdzie stajesz, jakieś groźby są na ścianach.
Co to jest? Gdzie my powinniśmy iść teraz?
O kurde, gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Dobra, ważne, żebyśmy razem chodzili, stary.
Stary.
Sprawdzę te drzwi.
Okej. Dobra, dobra. Ale one są zamknięte wszystkie, bo nie mają żadnych dźwigni.
No, nie jestem w stanie się tu przecisnąć obok nich.
Powinniśmy iść chyba tędy. Musimy zejść na dół. Ile to jest krwi w ogóle?
No widzę, widzę, stary.
Chrisu naprawdę tu przebywał? Dlaczego on tu był?
Nie, stary, to w ogóle mi się wydaje nieprawdopodobne.
Dlaczego on by tu miał być? Co on by takiego miał zrobić?
Tutaj za schodami nic nie ma, stary.
Pełno krwi, ale...
Głowy, stary. A tu jest jakiś... O Boże.
Co?
Stary, tu coś jest w celi. Ale zobacz, o, stary.
O,
W tej jest trochę lepiej.
a tam musimy chyba iść. Tam musimy chyba iść, wiesz? To jest przejście.
Pff, o, stary, tam jest tyle głów.
Dobra, zatkaj nos i lecimy.
Dobra.
O Jezus.
O, jest pełno głów, stary, jakichś trupów.
Śmierdzi.
Nie wiadomo kiedy w ogóle oni umarli.
Dobra. O, tutaj trzeba. Okej. Nie, nie, tutaj nie. Tutaj. Ale gdzie my jesteśmy, stary?
O, stary, nie wiem w ogóle, to jakby ktoś uciekł z celi stamtąd.
Chyba faktycznie ktoś uciekł z celi i ich pomordował wszystkich.
O Boże, to jakiś psychopata, stary.
Ej, stary, to jest Chrisu? Stary.
Chrisu?
Chrisu!
Chrisu!
Nie.
Stary, biegnij tam!
No. Biegnę, ale...
Chrisu! Chrisu!
Nie ma go!
Tu...
No co tu chodzi?
Są drzwi zamknięte. Gdzie on jest?
A są drzwi? To jest jakaś... Nie wiem, co to jest.
To był Chrisu w ogóle?
No wyglądał jak Chrisu. No tak samo wyglądał.
Co on by tu robił?
Nie wiem, chodź, stary. Musisz przez to przejść.
Idę, idę.
Okej.
Stary, nie ma powrotu już tam.
O nie, stary. A tu... Jest?
Jakieś schody do góry.
O, to jest skrzynka chyba. Tak, mam baterię kolejną. Jezus Maria. Ej, stary!
Co to jest? Stary, słyszysz to?
O, stary.
O, stary.
O co tu chodzi?
Ja mam gęsią skórkę na całym ciele, stary.
Gdzie my jesteśmy?
Musimy się stąd wydostać jak najszybciej.
A blok. Są jakieś bloki. <gasps> Stary.
Co? Coś tam stoi.
On żyje?
Nie wiem, stary, uważaj na te schody za nami, bo jeszcze do góry idą.
Halo, proszę pana.
Patrz na niego, ja patrzę na tyły nasze.
Pokazuję tylko, żebyśmy zeszli w dół.
To jest jakaś dziura, chłopie.
Pokazuję tylko, żebyśmy zeszli w dół.
Do tej dziury mamy wejść, stary, zakrwawionej?
Chyba tak, stary, musimy tam wejść.
To czekaj, ja sprawdzimy jeszcze, czy coś jest na tych schodach w górę.
Dobra.
Co tam jest w ogóle?
No.
Tylko ostrożnie, tu jest też blok A.
A blok. O co tu chodzi? Zamknięte. Ale jest strasznie ciemno. Nie widzę tam.
Widzisz coś za tym? Co tam jest w ogóle?
Nic nie widzę, totalnie nic nie widzę.
Ja też nie jest, tam w ogóle światła nie działają, nic tam nie działa.
Okej, to musimy z powrotem zejść na dół.
Dobra, chodźmy. Ostrożnie, stary.
Ej, Chrisu! Znowu on!
Chrisu?
Chrisu, nie! Poczekaj.
Chrisu, nie! Chrisu! Dobra, za nim!